Dajia Hao, Huan Ying Dajia, Lai Kan, Łode, Zhongguo, Chiche, Cephin, GAC, Hyptec HT. Skoro zapraszamy Was na test chińskiego SUV-a z napędem elektrycznym, to nie możemy sprawdzić tylko dynamiki silnika, komfortu resorowania, przestronności czy pojemności bagażnika, lecz także zobaczymy, ile ten samochód realnie pokona po naładowaniu do pełna akumulatora. Dzięki temu możemy się przekonać, czy to auto nadaje się wyłącznie do miasta, czy może nadaje się również do dalszych podróży. A zatem Huan In. W stylistyce tego pojazdu dominują obłosi, są niemal wszędzie. No niemal dlatego, że o, na przykład kierunkowskazy przednie mamy takie troszeczkę kanciaste, ale światła wypukłe, maska, tutaj mocne takie wyoblenie nachodzące częściowo na maskę, częściowo na błotniki. Tu gładka powierzchnia z przodu, uzupełniona o logo marki. Tak notabene tu nigdzie nie ma napisu GAC, także nie wiemy, z jakim samochodem mamy do czynienia. Zobaczymy później z tyłu. Tutaj miejsce na radar, kamera. No, jest taki spoiler, który troszeczkę nadaje autu takiego sportowego wyglądu. Do sportowego wyglądu przyczynia się również alufelga 19-calowa, skrywająca bardzo duże hamulce. Uwaga, wentylowane zarówno z przodu, jak i z tyłu. A propos tyłu, jak przechodzimy tutaj dalej, obłosi nie brakuje i mamy klamki, które zgodnie z dzisiejszą modą są scalone z nadwoziem, a dopiero przy otwieraniu są wysuwane. Stylistom nie zabrakło pomysłowości także przy projektowaniu tyłu. Tu oczywiście też dominują obłości, ale no jednym wyróżnikiem to jest taki tworzący się spoiler na klapie bagażnika. Światła. Przednie mi się podobały, a te chyba mi się jeszcze bardziej podobają. Takie efektowne są, wzornictwo jest naprawdę super. Poza tym są one, te lampy, połączone świetnym pasem tutaj. Nie zabrakło również takich elementów nowoczesności jak kamera, druga kamera tutaj ukryta, no i oczywiście radar. O, tu z tyłu też nie ma napisu GAC. Mamy tylko Hyptec, mamy HT, a jest napis GAC, właśnie GAC na rejestracji. Od razu tutaj taka porada językowa. Pisze się GAC, ale tak jak mówią przedstawiciele firmy, czytamy GAC. I do tego się stosujemy.
Tylny bagażnik to nie jedyne miejsce, gdzie można przewozić jakieś rzeczy niezbędne podczas podróży. Pod maską nie znajdziemy silnika, tylko o, taki duży schowek, mały bagażnik, duży schowek, w którym swobodnie można zmieścić kable do ładowania akumulatorów. Tutaj ta klapka chroni dostępu do akumulatora tego, który zasila urządzenia pokładowe samochodu. Poza tym mamy tu dostęp do wlewu płynu do spryskiwaczy i tutaj można również uzupełnić po zdjęciu tej klapki inne płyny niezbędne do działania auta. O, a teraz się pobawimy. O, bzik i klapka otwarta. O, i zamknięta. I jeszcze raz otwarta. A tutaj podłączamy kable, dzięki którym możemy uzupełnić prąd w akumulatorze o pojemności 72,7 kWh. Jeżeli uzupełnimy ten prąd na 100%, to w cyklu mieszanym przejdziemy 445 km, natomiast w mieście 577 km. Takie są przynajmniej założenia producenta. Ile czasu trwa uzupełnianie energii? Otóż jeżeli będziemy ładować z pokładowego kabla o mocy 11 kW, to wówczas zajmie nam w zakresie 30-80% około 4,2 godziny. Jeżeli natomiast użyjemy szybkiej ładowarki, to w tym samym zakresie uzupełnimy prąd po około 28 minutach. Tylna klapa skrywa bagażnik o pojemności 670 do 1802 litrów. A żeby dostać się do tego kufra, wystarczy użyć przycisku. Zresztą, jak przystało na markę aspirującą do klasy premium, klapa musi być otwierana elektrycznie. Jak się tak spojrzę na ten kufer, to aż dziw bierze. Gdzie oni tutaj wydzielili 670 litrów? To tylko dlatego, że to nie wszystko, gdzie można położyć bagaż, bowiem o, tu pod podłogą mamy dużą skrytkę. Tam można położyć mniejsze rzeczy. Natomiast tutaj swobodnie zmieści się nawet jedna walizka. A jak już chcemy powiększyć kufer, to używamy tutaj przycisków przy siedzeniu. O, bardzo łatwo mamy położoną kanapę. Co istotne, To powoduje, że tu nie ma przerwy między tą częścią podłogi a siedzeniem, a poza tym mamy równą powierzchnię ładunkową i możemy przewozić duże przedmioty. To, co mi się nie podoba w tym samochodzie, w tym bagażniku, to brak rolety. Proszę zobaczyć, tu nie ma w ogóle mocowań, więc to nie jest tak, że można ją dokupić. Jej po prostu tu nie ma, nie przewidziano. No to jest akurat słabe, bo niestety jak zostawimy coś w samochodzie i odejdziemy od niego, to wszyscy mogą sprawdzić, co mamy w bagażniku. W ostatnim czasie modne stało się promowanie samochodów, modeli poszczególnych jako modeli premium. Brylują w tym przede wszystkim producenci chińscy, no ale w przypadku tego chińskiego modelu ma to akurat uzasadnienie. Ot choćby tapicerka. Nie zastosowano tutaj sztucznego substytutu skóry, tylko jest tu prawdziwa skóra nappa. Poza tym to, co podoba mi się w tym aucie, to wzornictwo. To prawda, że centralne miejsce deski rozdzielczej tworzy ekran dotykowy, tak jak w innych autach. Przed prowadzącym jest drugi ekran, na którym prezentowane są wskaźniki. Co istotne, ten ekran bardzo dobrze widać ponad kierownicą, także nie ma tak, że wieniec kierownicy zasłania jakiekolwiek wskazania. Fajne jest też tak tutaj, o, na przykład na drzwiach. Tu jest taka listewka. <laughs> Kto wsiada, a nie wie o tym, to pyta się, a gdzie, jak ta klamka się otwiera? A to nie jest żadna klamka, to jest po prostu ozdoba. Natomiast drzwi otwiera się, o, takim przyciskiem. Wystarczy go delikatnie przycisnąć i drzwi się bez problemu otworzą. Ładnie wygląda też reszta deski rozdzielczej. Poza tym pomysłowo rozwiązano możliwość zostawiania różnych przedmiotów, dlatego że jest tu, o, schowek w podłokietniku otwierany, duży. Jest tutaj drugi otwierany schowek, w którym są wgłębienia na kubki z napojami. Poza tym mamy praktyczne półki. O, tutaj jedna. O, jaki ładny materiał, jaki fajny. Te materiały to są jednak bardzo mocną stroną tego samochodu. Swoją drogą, o, tutaj nad nami też jest bardzo fajny plusz. Ta półka jest podzielona i tu można zostawić telefon. Jest to tym bardziej uzasadnione, że ta część to jest po prostu indukcyjna ładowarka telefonu. Poza tym mamy tutaj pod spodem, pod tym lewitującym, pod tą lewitującą częścią mamy półkę dużą. To, co jeszcze jest istotne w tym samochodzie, to duża ilość miejsca, zarówno nad głowami, jak i na wysokości kolan. Poza tym, nie dość, że na długość jest dobrze, to mimo tego, że ta konsola środkowa jest taka szeroka, rozbudowana, to jakoś nie czuję się tutaj przytłoczony. Także pod względem przestronności z przodu jest bardzo dobrze. No, zobaczymy, czy z tyłu jest również tak dobrze jak z przodu. A może lepiej. Ten samochód to jest jeden z modeli, który sprawia takie wrażenie, jakby część pasażerska była projektowana od tyłu, od tej części, nie od przednich foteli. Wsiada się tu bardzo wygodnie, a następnie podróżuje się na bardzo dobrze wyprofilowanej kanapie. O, kąt oparcia jest taki, że siedzi się tu bardzo komfortowo. A jeżeli komuś nie pasuje takie ustawienie oparcia, to może sobie na przykład zmienić jego położenie. To wrócimy teraz do tego położenia. Poza tym mamy tutaj podłokietnik, w którym, a jakże, nie zabrakło miejsca na uchwyt na kubki z napojami. Osoba, która tutaj siedzi, ma takie oto fajne udoskonalenie, jak taki stoliczek, na którym spokojnie można używać laptopa i pracować. Poza tym ten stolik chowa się tak dość głęboko i nie wystaje zbyt mocno tutaj, a tym samym nie ogranicza przestrzeni na nogi. Przestrzeni na nogi, która jest bardzo duża. Czy nie wiem, trzeba znaleźć wyjątkowo wysoką osobę, która by nie mogła tutaj ułożyć swobodnie nóg. Dużo miejsca jest też nad głowami. A jeszcze lepsze jest to miejsce. Dlaczego? Po pierwsze, osoba, która tutaj podróżuje, może sobie regulować ten fotel. Tu są przyciski i można sobie przesunąć, a tymczasem zwiększyć ilość miejsca na nogi. Oparcie też jest regulowane z tej pozycji, ale tu jest jeszcze jedno udoskonalenie. To nie jest stolik. O, proszę bardzo. Podnóżek pod nogi. No, chyba lepiej by było przesunąć troszeczkę do przodu siedzenie, żeby tutaj wygodnie siedzieć, ale jeżeli ktoś chce, to może też w ten sposób ułożyć sobie nogi. Silnik elektryczny o mocy 244 koni w przypadku tego auta oznacza, że możemy nim przyspieszyć do setki już po 7 sekundach. No nie są to jakieś super sportowe osiągi, ale w zupełności wystarczą do sprawnej jazdy. A najlepiej będzie osiągnąć taki wynik, jeżeli z trybu komfort przestawimy Na tryb sportowy i wówczas po wciśnięciu pedału gazu wyraźnie czuć, z jaką swobodą samochód zwiększa prędkość. Bardziej wyrazista jest reakcja silnika na wciskanie pedału gazu. Po powrocie w tryb komfort, no, samochód tak się zaczyna robić takim wozidełkiem sprawnym, dynamicznym, ale wozidełkiem do jazdy na długie trasy. Podczas tych jazd docenimy po pierwsze duży zasięg. Zasięg, który w teście udało się osiągnąć taki, jaki zapewnia producent. Producent mówi o 445 km w trybie mieszanym i nam udało się osiągnąć właśnie taki zasięg, z tym, że większość tras pokonywaliśmy, mimo że w trybie mieszanym, to jednak w mieście. Także taki remis ze wskazaniem na miasto i wtedy 445 km pokonamy tym samochodem. Druga rzecz, która powoduje, że chce się tym autem jechać daleko w trasę, to wysoki komfort jazdy. Zapewnia go po pierwsze dobrze dobrane zawieszenie, które świetnie tłumi większość nierówności nawierzchni. Powiedziałem większość, dlatego że na niektórych takich drobnych, poprzecznych wybojach zdarza się troszeczkę się trzęsie to zawieszenie. Nie jest to zbyt duże, ale jednak odczuwa się to. I druga rzecz to pozycja za kierownicą połączona z wygodnymi fotelami. Fotele, które no, podparcie może z boku nie jest jakieś super dobre, ale za to reszta jest tak wyprofilowana, że można podróżować daleko i nie czuje się zmęczenia. No dobrze, ale nie wszystko jest takie doskonałe w tym samochodzie, bo na przykład widoczność do tyłu. No nie podoba mi się. O ile w lusterkach zewnętrznych widać wszystko bardzo dobrze, te lusterka są duże, to z tyłu jest tak zrobione, że tylna klapa jest mocno pochylona, tym samym szyba jest mocno pochylona, a w dodatku dolna linia tej szyby jest wysoko położona i w efekcie zostaje taka nieduża przestrzeń na to, żeby obserwować to, co dzieje się za pojazdem. Także pod tym względem nie jest najlepiej. Na szczęście w czasie manewrowania czy parkowania pomaga kamera cofania. To, co mi się jeszcze nie bardzo podoba w tym aucie, to obsługa urządzeń pokładowych. Robić to za pośrednictwem tego ekranu o przekątnej 14,9 cala. No i niestety, ale żeby wybrać niektóre funkcje, to trzeba się przeklikać przez skomplikowane menu, a poza tym to jest takie troszeczkę nieintuicyjne, no bo na przykład zewnętrzne lusterka ustawia się też przez ten ekran. Okej, ja wiem, że w większości przypadków raz ustawiliśmy lusterka i już do tego nie zaglądamy. No ale na przykład jakbyśmy chcieli regulować podgrzewanie siedzeń, Co może się przydać w czasie jazdy, to musimy wejść w odpowiednią ikonkę i dopiero tutaj szukać. Tu jest wentylacja, tu jest podgrzewanie. O, już podgrzewanie włączone. To samo z podgrzewaniem kierownicy. O, i teraz mamy włączone podgrzewanie kierownicy i podgrzewanie siedzeń. Oczywiście osobno prawego i lewego. No, dużo lepiej by było, gdyby tutaj na dole były albo zwyczajne przyciski, co było już najlepszym rozwiązaniem, lub chociaż tutaj takie ikonki, które pozwoliłyby na wybranie tych najważniejszych funkcji. Zawieszenie sprzyja komfortowej jeździe, natomiast jeżeli chodzi o prowadzenie na zakrętach, to tutaj jest taka jedna rzecz, mianowicie wysoka pozycja siedząca powoduje, że jak się dynamicznie pokonuje zakręt, to ma się wrażenie, że ten samochód się tak mocno przechyla na tych zakrętach. To jest tylko uczucie spowodowane właśnie wysoką pozycją za kierownicą, dlatego że zawieszenie, choć zapewnia wysoki komfort, to nie jest na szczęście przesadnie miękkie i pozwala na szybkie przejeżdżanie zakrętów, bezpieczne przejeżdżanie zakrętów. Jedyne, co mogło być lepsze, to bardziej precyzyjny układ kierowniczy. Samochody marki GAC sprzedawane są w Polsce od lata tego roku i na podstawie danych analityków IBR M-Samar i tych danych zawartych w aplikacji Mototrendy Pro Plus wiemy, że do końca października sprzedano 58 samochodów tej chińskiej marki. Z tego 35 aut to GAC Aion V, a 23 sztuki to GAC Hyptec HT. Za takie auto trzeba zapłacić 222 900 zł. Występuje ono tylko w jednej wersji, Elite. Jest ona tak bogato wyposażona, że właściwie jedynymi opcjami, które są do tego auta, to lakier metalizowany, który zależnie od barwy kosztuje 4000 zł lub 8000 zł. Jeżeli kogoś stać, to polecamy to auto, bo to na pewno jest jeden z lepszych elektryków na polskim rynku. I to było na tyle. Sie, sie. Zaijian.